Bo z perspektywy jakby mojej, ja myślę sobie o takich czterech poziomach zastosowania, wdrożenia AI od takiego podstawowego do najbardziej zaawansowanego, gdzie podstawowy to jest promptowanie, czyli ja coś tam potrafię, coś zapromptuję, czy to Google Pro,
Jakieś 99% ludzi na tym przystaje, no.
czy to jakiś GPT, czy Claude. No to promptuję, nie? I mam coś tego. Drugi poziom, czy drugi obszar, to bym powiedział, że mamy sobie prompt engineering bądź zewnętrzne aplikacje, czyli no, większość, umówmy się, dzisiaj zewnętrznych aplikacji to jest API do GPT, nie? <laughs> Czyli masz wymyślony prompt systemowy, który po prostu dopisuje duży kawałek do tego, co wpisuje użytkownik, no i daje mu to lepszy efekt.
Tak, do Gemini, Claude'a, no tak.
Mamy trzeci poziom, czyli mamy agentów AI, gdzie już mamy taki, nazwijmy to, quasi autonomiczny system, który można nam coś więcej zrobić. No i ten poziom taki najwyższy, gdzie już potrzebujesz też deweloperów, no to gotowe rozwiązania, silniki, fine-tuning, tak, czegoś pod swoje rozwiązania.